Przed nami opuszczone magazyny odzieży wojskowej i z tej strony oczywiście Nurionblod, a ze mną jest moja piękna Zuzia.
Zuzia.
No i idziemy tutaj do magazynów, zobaczymy, co tutaj się w nich kryje. Oczywiście miejsce jest w Gdyni, no ale dokładnego miejsca nie zdradzamy. Tutaj wedle urbexowych zasad. O kurde, pająki, czekaj. Miejsce ogólnie wygląda zajebiście. Kiedyś w nim byliśmy, ale tylko trochę. Nie chcieliśmy sobie spoilerować zbytnio.
Taka wielka hala.
No i przysz, przysz, przyszła kolej, żebyśmy teraz nagrali to wspólnie z wami. Ogólnie miejsce jest już mnóstwo lat opuszczonych. Ja jak czytałem sobie trochę o nim, to ostatni raz tam, nie wiem, chyba w latach dziewięćdziesiątych ludzie byli. Przynajmniej tam ludzie tak nostalgicznie pisali o tym miejscu. No i wchodzimy tutaj do środka. Mamy schody do góry. Oczywiście sobie je zaraz zwiedzimy. Dobrze, że to jest całkiem jasno, ale szczerze, po ciemku byłoby tu też ciekawie całkiem, co nie?
Creepy trochę by było.
No, mamy piwnicę ogólnie, ale najpierw oczywiście sobie górę zwiedzimy. Zobaczymy, co tu mamy. Hmm.
Rynek z C S A tutaj, w środku.
No, dosłownie. To wygląda, jakby w C S A to można było pograć. Przydałoby, przydałaby się mapa stąd. Taka, tutaj mamy palety jakieś takie dziwne i w ogóle. Hmm. Tam też chyba u góry w ogóle wydaje mi się, że można być. Tu o, ufolutka mamy ładnego. Takie graffiti akurat ładne jest, szczerze.
Żonobijce.
Taki mi się szczerze nawet podoba. Więc no. O, ta otagowanie z dwa tysiące dziewiętnastego roku. Browarki. No wszystko tutaj widać, że chłopaki się dobrze bawiły po prostu. O, mamy Scooby-Doo, where are you?
O! Jaki słodziak.
Scooby, no trochę no, zniszczone tu ładnie. O rety, tam swastyka jest. Trudno jest być odważnym, będąc takim ba...
Bardzo małym.
Tak bardzo, bardzo małym. Aha, dobra. Ej, to jest mega duże.
Ej, tam są schody. O Jezu.
Tam nie schodziłaś nigdy?
Nie.
Ej, to wygląda ciekawie. Naprawdę nie mam pojęcia, co to jest. Zupełnie nie mam żadnych skojarzeń. O, teraz.
Wygląda, jakby jakaś sekta tutaj przychodziła do tego.
Ciekawe, czy widzowie też widzą to, co ja tutaj, ale do... dobra.
Straszne.
Idziemy tutaj, tędy. Zobaczmy, co tu jest. No to ja bym się nie dziwił, jakby jacyś sekciarze się spotykali, co nie? Pełno jest tutaj świrów jakichś. Tak samo pełno tu jest pająków. Wszystkie ja oczywiście zbieram, taki co mnie <laughs> gentleman.
No.
A, tam, dobra, tam, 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 tam nieważne.
Dzięki, dzięki.
Tam nic nie ma. Dobra, idziemy dalej. Zobaczmy, co tu może najpierw mamy. Tu mamy jakieś takie rzeczy, toaletę taką jakby. Zdecydowanie tak.
Kibelek.
Zdecydowanie to jest taka toaleta. I teraz co, Zuzia?
Patrz tu.
Na dół schodzimy. Na dół.
Nie, na górę, na górę.
Na dół schodzimy, chodź.
Trochę ciemno.
To włącz też latarkę w swoim iPhone'ie.
Zostaw.
Była bebeka, tylko jakby ktoś tu mieszkał w ogóle.
Jakim pięknym. Weź przestań, nie mów tego teraz.
To wtedy zostawiamy blondynę i uciekamy samemu.
Już jest zęby. <laughs> Taki jesteś.
Tak jestem. O Jezu, uważaj, bo te kamienie się chwieją.
Taki właśnie z niego gentleman. Słuchajcie.
Taki gentleman, no. Nie, tam nic nie ma.
Oj, trzeba ostrożnie.
Zawróć. Idziemy tutaj.
Przejdę w grze. O, chociaż jest okno.
No bo tu jest.
Tutaj.
Dobrze, że telefon na maksa naładowałem przed wyjściem z domu w ogóle. Wiedziałem, że tak będzie.
Kasztelan, oczywiście.
O kurde, no jest, jest klimat ogólnie, jest klimat.
Mhm. No, o tym bardziej.
Hm. Tym barkinio? Dobra, idziemy dalej. Co tu mamy? To jest w ogóle olbrzymi, naprawdę olbrzymi kompleks.
No.
<clears throat>
No jak u góry jest taka wielka hala, no to...
Hmm. Tu nic nie ma.
Trzeba widać.
Blondi, blondi. Chodźcie. Blondi. No pokaż, piękna blondi.
<laughs> Dzięki.
Co tu mamy w ogóle?
Kocham Monię.
Mnóstwo Mnóstwo jakichś takich <clears throat> podpisów.
Ej, W C to jest napisane. Widziałeś to?
Mm.
U góry. Przed wejściem tu.
Ale ktoś to napisał, czy...
Tak, ktoś napisał.
Aha. <laughs> Arka.
Arka, wiadomo.
O, rury.
Jesteśmy... O, mm. Uuu, <laughs> wystarczy.
Ło, ja myślałem, że to nietoperze są.
Weź przestań, jakby mi to wyszło teraz we włosy, to już bym nie dociągnęła.
Żaba!
O kur... O Jezu, ona jest żywa! To jest ropucha, a nie żaba.
Ropucha, ło kuźwa.
Uuu.
Ropuch.
Niezły skurczybyk. Jaki okaz. O fu.
Fu. Dobra, idziemy dalej. Była pani Ropucha.
Miłe spotkanie.
Nasz grubasek. Idziemy dalej.
Ale o Jezu, jak ten korytarz wygląda.
No, strasznie.
O Boże, ja się boję.
No to daj mi rękę.
<laughs> Patrz tam.
Nieźle to wygląda. To jest mega mocny urbex.
Ja nie wiedziałam, że ta piwnica będzie taka dobra.
Ja też.
To
Czekaj. Coś takiego. Jakiś jest trochę nieudane graffiti, szczerze.
Kicia.
Gdzie kicia?
Narysowana. Już nie żywa. I co tu jest? To jest chyba jakiś kokon. Tam mieszkały małe pajączki na pewno.
Fu. Dobra, idziemy.
Idź stąd.
Idziemy stąd. To musi być wielka pajęczyca, wiesz o tym?
Właśnie przez... Cicho.
Wielka, ale taka naprawdę, naprawdę wielka.
Cicho. I to jak fajnie wygląda.
Tutaj drzwi jakieś mamy.
Ej, bucior. Ktoś buta zostawił chyba.
Tu mamy kanapy. Czy sofy takie.
O kurde. Tutaj ktoś na pewno przesiaduje sobie.
No, jakieś pijaczki czy coś.
Co jakiś czas.
Albo głównie, głównieżeria może.
Pewnie tak. Bardziej bym rugby obstawiała bucior.
Adidasik.
No.
Jezu, Zuzia, nic ci nie jest?
Nie.
Na pewno.
Na pewno.
Boże. Jakbyś mi tam wpadła?
Tak delikatnie weszłam.
Pokaż. Pokaż.
Ale ja wyszłam tylko...
Ale nie, nie, nie stópki, my nie prowadzimy kontentu stópkowego, tylko chcę...
Ale ja nie wyszłam, ale tylko nogą. Ale tylko, tylko kawałkiem nogi.
A tylko nogą, dobra. Jezu.
Nie tak wysoko, to się tak...
Co jest? Bo ja to się, ja chyba nagrałem trochę, jak tam wpadasz.
<laughs>
To, to może być yy, viral. Tego się nie, nie spodziewałem. Ale jak widzicie, no, na urbexach trzeba być ostrożnym. Ej, mamy schody do góry, to co? Do góry idziemy. O, mogę latarkę wyłączyć.
Boże.
Ja pierdolę.
Wytnij to lepiej.
Nie wytnę tego. Nie.
Bo to będzie viral.
Nie ma takiej opcji nawet.
To by było, to by było wiralem, Kamil.
Dobra. Wchodzimy do góry wiralu nasz. Ja pierdzielę. Co jest? Ej, to u góry, ej! To by mogło być fajne do strzelania, co nie? Tak, tego, paintball, o.
Aha.
Zarąbiste do paintballa to by było. O mi, o ma. Ej, w sumie tak miejscówka się trochę kończy już.
A tam się nie dało jeszcze wejść na górę? W ogóle?
No chyba tam, zaraz zobaczymy.
Stamtąd, no.
Dobra, my już z Blondie schodzimy. No i co? Kończymy ten odcinek, moi drodzy, no bo tam, jak w, y, nam się wydaje, to jednak w sumie nic nie ma. I tak fajny materiał wyszedł, nie ma też co robić jakoś za długich. No i co, moi drodzy, wbijajcie na TikToka, chyba że jesteście z TikToka, no to na YouTube'a i ewentualnie na Instagrama, bo tak to już Instagrama, w sensie na ten moment jak to nagrywamy, Instagrama nie mamy, w sensie nie mam, ale będzie, więc no. Instagram będzie, więc na niego wpadajcie. Oczywiście wszystkie linki w opisie lub w komentarzu, w zależności od platformy. No i do usłyszenia w kolejnych urbexach na tym kanale. Cześć.